Cześć Majsterkowicze! W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się bardziej chińskim bateriom do elektronarzędzi. Pewnie z wielu z Was zastanawiało się, dlaczego są tyle tańsze od oryginalnych, jak działają w rzeczywistości. Ja już dłuższy czas użytkowałem chińskie baterie, a w sumie to już minęło około półtorej roku, więc myślę, że będę mógł się na ten temat wypowiedzieć. Ja osobiście zauważyłem pewne różnice w działaniu między oryginalnymi bateriami a chińskimi i podzielę się z Wami tymi informacjami. Mam ze sobą dwie baterie, jedną chińską, drugą oryginalną Milwaukee. Porównajmy na pierwszy rzut oka różnice wizualne, które mają baterie. Jak od razu widzicie, bateria oryginalna ma na sobie napis Milwaukee. Bateria chińska tego napisu nie posiada. Oczywiście są baterie chińskie, które posiadają ten napis i są podrobione wizualnie praktycznie nie do odróżnienia. Kolor samego plastiku baterii też się różni. Oryginalny jest jaśniejszy, ten chiński jest taki trochę poprzebarwiany, ma różne barwy w różnych miejscach. Z takich różnic wizualnych to by było na tyle. Przejdźmy teraz do wagi elektronicznej i sprawdźmy, ile baterie ważą. Najpierw zważymy baterię chińską. Bateria chińska waży sto sześćdziesiąt sześć gramów. Bateria oryginalna waży sto osiemdziesiąt osiem gramów. Waga nie jest jakaś idealnie precyzyjna co do grama, bo ma zaokrągla, nie pokazuje dziesiętnych grama, tylko pokazuje pełny gram, zaokrągla. Jak widać na pierwszy rzut oka, baterie mają teoretycznie tą samą pojemność, ale tutaj już tego litu jest więcej i ta bateria po prostu jest cięższa. Porównajmy to teraz z bateriami na przykład Makity. Teraz mam w ręce dwie baterie Makity. Jedna chińska, druga oryginalna. Jak widzicie na pierwszy rzut oka są te same zmiany. Bateria oryginalna ma na sobie logo Makita. Bateria chińska tego loga nie ma. Poza tym nie widzę tu większych różnic wizualnych. Kolor jest czarny, więc łatwiej było go podrobić. Przejdźmy teraz do wagi. Bateria chińska. Dodam, że ta bateria ma napisane, że ma sześć amperogodzin, czyli powinna być większa od tej baterii, która ma trzy amperogodziny. Sprawdźmy jej wagę. Bateria waży pięćset pięćdziesiąt jeden gram. Teraz mamy baterię oryginalną. Bateria oryginalna, która ma trzy amperogodziny, waży sześćset osiem gram. Jak widzicie, Chińczycy nie oszukują nie tylko z pojemnościami baterii, bo bateria, która według ich parametrów ma sześć amperogodzin, nie waży nawet tyle, co bateria, która zajmuje trzy amperogodziny. Oczywiście możecie powiedzieć, że obudowa jest inaczej wykonana i sama obudowa waży więcej, ale tak nie jest. Jeśli chodzi o użytkowanie, czas pracy na urządzeniach elektrycznych jest również inny, ale także różna jest ich moc działania. Szczególnie w elektronarzędziach typu klucze udarowe, aby odkręcić śruby. Mam ze sobą dwie grzechotki, jedną Makita i drugą Milwaukee. Jedna ma moment zrywający czterdzieści pięć niutonometrów, a druga siedemdziesiąt pięć. Zrobimy teraz test przykręcenia nakrętki z mocą ciut mniejszą niż deklarowana przez producenta i spróbujemy je odkręcić przy użyciu baterii chińskiej oraz baterii oryginalnej. Zobaczymy, jak sobie te narzędzia z tym poradzą. Przy pomocy zwykłej grzechotki dokręcimy nakrętkę, którą mam przyspawaną do stołu, na, na początku czterdzieści niutonometrów. Równe czterdzieści. Dokręcamy. Wkładam baterię chińską. Nie poszło. trzydzieści osiem niutonometrów. Również nie poszło na oryginalnej. Będziemy teraz zmniejszać moc. Moment, który odkręcił, było trzydzieści osiem niutonometrów. Czyli jak widzicie, Makita nie jest w stanie odkręcić nakrętki, która jest przykręcona z mocą, którą deklaruje producent. Minimalna moc, jaką mogę ustawić na tej przekładce, jest trzydzieści cztery niutonometry. Dokręcimy więc śrubę z mocą trzydziestu czterech niutonometrów. trzydzieści osiem, trochę przesadziłem. Teraz została dokręcona z mocą trzydziestu czterech przecinek osiem niutonometra. Robimy test. Chińska bateria. Chciało, ale nie poszło. Nie ma mocy. Sprawdzamy teraz baterię oryginalną. Przy oryginalnej zostało to odkręcone bez problemu. Jak widzicie, moc rozruchowa baterii oryginalnej jest dużo wyższa niż chińskiej. Ja osobiście, majsterkując przy samochodach i rozkręcając to, również to zauważyłem. Nieraz mam problem z odkręceniem jakiejś śruby. Pierwsze co spoglądam, to czy bateria jest naładowana. Gdy jest naładowana, a wiem, że śruba nie jest mocno dokręcona, bo na przykład dokręcałem ją kilka dni wcześniej lub coś montowałem i wiem, że nie była dokręcona na większą moc niż deklaruje producent narzędzia, zmieniam po prostu baterię na oryginalną i narzędzie odkręca bez problemu. Nie wiem, czy oszukuje Makita, czy przekładka od liczenia momentu Jones Way, Ale Makita nie odkręca śrub dokręconych parametrami, których deklaruje producent. Przejdźmy teraz do testów Milwaukee. Dokręćmy teraz nakrętkę i przetestujemy narzędzie Milwaukee. Dokręcone zostało z siłą pięćdziesięciu siedmiu niutonometrów. Wkładamy baterię chińską. Zostało dokręcone z mocą pięćdziesięciu siedmiu niutonometrów. Grzechotka deklaruje siedemdziesiąt pięć i na baterii chińskiej nie jest w stanie odkręcić. Zmieńmy teraz baterię na oryginalną. Tutaj mamy baterię oryginalną Milwaukee i spróbujmy odkręcić śrubę. Miała grzechotka mały problem, ale podołała.
Nice.
Podsumowując działanie chińskich baterii oparte na moim doświadczeniu, mogę Wam powiedzieć, że występują baterie chińskie lepszej i gorszej jakości. Mam dokładnie dwie baterie do Makity, obie chińskie, zadeklarowane dziewięć amperogodzin. Bateria, którą trzymam w mojej prawej ręce, jest dużo lepsza od baterii, którą trzymam w lewej ręce. Różnią się one takimi szczegółami jak sprawdzanie statusu naładowania baterii. Oczywiście to może być tylko detal, więc warto przed zakupem, jeśli się na niego zdecydujecie, sprawdzić opinię kupujących ludzi pod aukcją znajdującą się na AliExpress. Ja osobiście chińskie baterie używam do elektronarzędzi i nie robią mi one dużej różnicy. Czasem są takie sytuacje, o których wspomniałem, że klucz nie daje rady odkręcić po prostu przykręconej śruby czy nakrętki. Ale to wiadomo, że możemy popuścić sobie ją normalnym kluczem, a dalej już odkręcić elektronarzędzie. Różnica cenowa między bateriami oryginalnymi a chińskimi jest bardzo dużo, dlatego pewnie wielu z Was zastanawia się, które baterie kupić. Ja posiadam osobiście baterie oryginalne i chińskie. Mam wiele elektronarzędzi i tak jak wspomniałem, przy elektronarzędziach typu klucze udarowe czas pracy na bateriach chińskich a oryginalnych nie jest taki, żebym go po prostu zauważył podczas pracy. Przy, jeśli chodzi o moc y, narzędzi, jest ona odczuwalna, ale czas pracy niekoniecznie. Jeśli weźmiemy na przykład taką szlifierkę elektryczną, no to tutaj pobór prądu jest dużo większy i baterie rozładowywują się dużo szybciej chińskie od oryginalnych. Jeśli pracujecie właśnie przy obróbce stali, gdzie macie dużo szlifierek kątowych i do nich potrzebujecie baterii, to raczej bym szedł w baterie oryginalne. Jeśli potrzebujecie baterii, tak jak w moim przypadku, do elektronarzędzi typu klucze udarowe, myślę, że chińskie baterie nie są złym rozwiązaniem. Ale to już może sobie każdy z Was samemu przetestować. Ja tylko podzieliłem się opinią i doświadczeniem, które ja zdobyłem podczas używania tych elektronarzędzi. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Jeśli filmik Ci się spodobał i był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę pod tym filmikiem, a jeśli masz jakieś pytania, napisz komentarz, postaram Ci się odpowiedzieć. Dziękuję za obejrzenie. Cześć.